W Straszęcinie odbył się montaż ostatniego kilkudziesięciotonowego elementu konstrukcji stalowej nowego mostu. Całą skomplikowaną operację przeprowadzono przy użyciu żurawia.
Żuraw miał wysokość 38 metrów i możliwości udźwigowe do 600 ton. Praca polegała na umocnieniu ostatniego elementu stalowych konstrukcji, czyli części łuku, który będzie spinał oba brzegi.
Operacja o tyle skomplikowana, że element waży 80 ton. Trzeba go precyzyjnie umieścić nad obecnym już konstrukcją, która jest w tej chwili. Trzeba później w czterech miejscach go przyspawać. Tam są dwucentymetrowe bodajże szczeliny maksymalnie, które mogą być.
Na razie ruch odbywać się będzie starym mostem, a nowym pojedziemy pod koniec października.
To jest tylko oczywiście element konstrukcyjny, a trzeba jeszcze wykonać płytę betonową, później trzeba wykonać nawierzchnię, no i wiele jeszcze spraw, które tutaj trzeba zrobić, żeby ten most był zgodny z obowiązującymi przepisami i bezpieczny dla mieszkańców.
Budowa mostu stanowi drugi etap łącznika węzła zachodniego autostrady A4. Realizacja całej inwestycji ma kosztować około 29 milionów złotych. Władzom powiatu udało się zdobyć dofinansowanie w wysokości 15 milionów złotych na ten cel z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego oraz ponad 6 milionów złotych z Ministerstwa Infrastruktury.